Dzień dobry. Rozgrzewka. W nowy tydzień ruszamy. Chociaż tak czuję, że spokojnie, że powoli. Mhm. Co my tutaj będziemy mieli dzisiaj? O! E, wiesz co, no tutaj mamy jakąś obfitość. Mhm. Mamy obfitość. Mm. Natomiast zdarza nam się też tak, że jak mamy dużo na talerzu, to nie doceniamy tego wszystkiego, wiesz? Także mm, doceniajmy to, co jest. Jest dobrze. Dostrzeżmy to, żebyśmy nie przegapili jakiejś dobrej okazji, wiesz? Mhm. Bo tutaj tak wygląda, że ktoś chce ci coś zaofiarować. Kielichy, woda to jest żywioł właśnie wody, czyli uczuć. Hmm, czyli tu może chodzić o jakieś dobre uczucia. Dlaczego my moglibyśmy tego nie zauważyć? A no widzisz, bo próbujemy być tacy, <laughs> czasami próbujemy być tacy mocarni. Mm. Sekretem tej mocy tutaj, o dzień dobry, właśnie przyszła moc. E, sekretem mocy, właśnie, moc delikatności, jest też delikatność, wiesz? E, także spokojnie, możesz, jak masz tą siłę też w sobie, możemy tak czasami troszkę pozwolić sobie na to, żeby przyjąć więcej, wiesz? Mm. I łagodnie dla siebie. No, nic ci się nie stanie tutaj. A, nic ci się nie stanie, jeśli przyjmiesz. A, nie bój się też zależności. Wiesz, można być niezależnym szalenie człowiekiem, ale, ale też jest pięknie przyjmować. No. Co my tutaj mamy? A tutaj mamy bardzo... Mm, to jest y, rycerz ziemi. Mm. On jest bardzo odważny. Akurat, znaczy tak, tak na tej karcie zobacz, on jest odważny, a jednocześnie rozważny. To znaczy on sobie pomalutku, on sobie drepcze tam, gdzie chce. Wiesz? Od, to jest, dla mnie to jest taka odwaga ze spokojem. Taka odwaga w codzienności, która pozwala ci kroczyć po prostu tam, gdzie chcesz. Pewnie, wiesz, w swoim rytmie. Nie spowalniać, nie przyspieszać. Ty tam dojdziesz, wiesz. Też jak czasami potrzebujesz jakiegoś znaku, co, gdzie, kiedy, Rozglądaj się, patrz na to, przyjdzie do ciebie. Pokaże ci się informacja. Zielone światło, ruszaj, wszystko jest gotowe. Zatrzymaj się, zwolnij. To jest wszystko o tym. To jest, widzisz, rzeczy, które są trwałe też, one, one się tak właśnie, one się tak troszeczkę rozpędzają w czasie. To znaczy warto im dać ten czas. Mm, mhm. Tak się w tym utwierdzać, wiesz? O. Bardzo, bardzo mi się podoba energia tego jeźdźca. Co go tam czeka? Hmm. No i co tutaj decyzja jest jakaś? Ona już zapadła? Tak. Wiesz co, to tutaj tu bym powiedziała, że ta decyzja już jest. Ta, na którą ty czekasz, czy to do czego idziesz, to się już wszystko tam wyłania za kulisami. Mm. No, tutaj ta pani na księżycu. Jak on czule na nią patrzy w ogóle. No. Nie ma co, nic się nie martw, wiesz? Yy. Mhm. Czasami to jest tak, że głowa się martwi, wiesz? No. Dobrze, co jeszcze? Co by ludzie powiedzieli? A znowu mamy tego asa pasjonującego. Yy. Wiesz co, tak... Yy, jeśli ty czujesz do czegoś pasję albo się do czegoś uśmiechasz, do kogoś, to ta osoba absolutnie to czuje, wiesz? Yy, absolutnie to czuje. Yy. Także świat ci w tej chwili mówi wszystko, wszystko, co masz w sobie, to my to wiemy, wiesz? My to czujemy. No, nie ma co się tego bać, nie ma co tego też ukrywać. Właśnie, raczej mm, można odkrywać i zdobywać. Mhm. Nie musimy się bronić, a potrafimy się też, wiesz, dobrze, dobrze poruszać. Coś jeszcze nowego bym chciała tutaj zobaczyć. No, młodość. Głupiec to jest nowy początek. Absolutnie można powiedzieć, że się wiele rzeczy wyzerowało <clears throat> i masz w tej chwili zupełnie nowy start i czystą kartę.
Także gratuluję. Możesz spokojnie ruszać. I ta droga, być może ona nie jest tak e, bardzo, może nie, nie widzisz teraz bardzo wyraźnie wszystkich kroków, które będą przed tobą, ale możesz tutaj spokojnie z zaufaniem pójść po prostu do przodu i zaufać swojej intuicji. Hmm. Taka też jest tutaj niewinność, czystość, wiesz? E, zaufałabym też dobrą intencjom. Hmm. No i trzeba rozmawiać też jednak ze sobą. Takie to jest. Coś jeszcze? No i co? I szczodrość powietrza, czyli królowa mieczy. Takie ucieleśnienie też mądrości, wiesz, i prawdy. Nie bój się mówić tego, co czujesz, co widzisz. Taka moc autentyzmu też tutaj w tym wszystkim. Hmm. Tak delikatnie, ale w prawdzie. Hmm. <laughs> Myślę, że się stajesz ekspertem też tutaj coraz bardziej. Eee, Myślę, że się stajesz ekspertem coraz bardziej w swoim, w swoim świecie, w swoim życiu. A, a ta królowa jest prawdziwa. No, ta królowa jest prawdziwa. Ściskam bardzo serdecznie. No, buziaczki.